Kolego!
Telekinezy.
Słucham?
Patrz, patrz na to, podnoszę.
Co ty masz w tej teczce, co?
O, widzisz? Na tej zasadzie.
Nie mogę ci powiedzieć.
Nie, u,
Jak podnoszę,
Hmm.
Chyba możesz.
u ciebie tego nie widać.
jestem piesem, to to u mnie tego nie widać.
Poczekajcie, poczekajcie.
Oj.
Głupi pies.
Co ty powiedz, ma, powiedz, panie Raptorze, dlaczego ta teczka jest przyklejona do twojego uda i co w niej masz?
Hmm. O, dzień dobry.
Nie mogę ci powiedzieć, co ja trzymam w mojej teczce, ponieważ to jest moja tajemnica.
Słuchajcie. Widzę, że wszyscy się zebrali, to chciałbym wam coś pokazać.
Czy to są tajemnice polskiego YouTube'a?
Proszę pana. Co ona robi?
Tak.
A co, na kogo tam masz papiery?
Ej, jak, jak się tan, jak się tańczy?
Patrz.
Nie ma tańczenia na stole, spada.
Uhu!
Ja mam papiery tam, które mogą zagrozić największą tutaj rybą na polskim YouTubie.
<laughs> Do tego została stworzona.
Aż tak?
Proszę pana, proszę oddać tą teczkę, natychmiast zaniesiemy ją do Boxdela w trybie natychmiastowym.
Takim jesteś, takim jesteś szantażystą?
Ale zostawcie moją teczkę.
Ała, nie zrzucaj mnie ze stołu.
Hmm.
Boxdel prosił o tą teczkę, proszę cię, żebyś mi ją dał.
Myślisz, że ciekawostki kto zrobi?
Ale...
Tam są tajne akta.
Jak ci mogę dać tą teczkę?
O nie,
Uważaj, bo on ma pistolet.
Proszę cię o oddanie tej teczki.
Kubson, nie zabijesz mnie chyba.
Nie.
Kubson, oszczędź mnie!
Dobrze, Dezy, ja muszę ci coś przyznać, ale to ja muszę ci powiedzieć na ucho.
No tu te krzesła poprzewracał.
Kubson.
Dobrze, chodźmy.
Oszczędź mnie, Kubson, nie zabijaj mnie.
Bladii, idź tutaj, idź tutaj.
Ignacy, Ignacy, podsłuchuj.
Jeżeli nie wrócę, to znaczy, że Mandzio nie jest zdrajcą.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jak ja nie wrócę, to znaczy, że Kubson jest chyba zdrajcą,
Bo tam Boxdel przykleił
A gdzie
bo idzie za mną.
mi tę teczkę.
poszliście? Gdzie poszliście?
Pan?
Ja, jest, ja jestem na dachu.
Tam Boxdel przykleił mi tę teczkę.
Na dachu.
Co?
Widzę was, widzę was.
O, co tutaj?
A co tu się dzieje? Cześć chłopaki, zupełnie nic nie słyszałem z
Co tu?
Ale naprawdę?
waszej rozmowy. Eee, kontynuujcie, kontynuujcie.
O.
Ale problem jest taki...
O, garczek.
Ale...
Czekaj, ty masz kajdanki tu przyklejone do niej.
Ale... Ale słuchaj...
Poczekaj, jest problem, panie astronauto. Ignacy wszystko słyszał. Trzeba się go pozbyć.
Nie! Zostawcie mnie w spokoju, nic nie słyszałem.
Boxdel tak powiedział.
Zobacz, ile teczek jest w tym pokoju! On nie
Słucham?
Boxdel tak powiedział.
jedną teczkę ma.
Bladii.
Nie, to, to Boxdel powiedział, że nikt nie może się dowiedzieć, że to jest ta teczka. A Ignacy podsłuchiwał.
Dobra, idziemy. Ignacy, stój w
Nie ma mnie!
Ha!
miejscu!
Nie! Nie, zostawcie mnie w spokoju. Nie, nie strzelaj!
Słyszę strzały!
Słychać strzały!
Słychać strzału jeden dziesięć.
Strzela!
To strzela!
Kto strzela?
Dobra, idziemy po podejrzanego.
Strzela! <laughs>
Idziemy po podejrzanego.
Jak my się mamy obronić w tej chwili, Bladii?
Stoję, no.
Nie mam pojęcia.
O nie, idą tutaj, idą
Ej, czy tu
Co
tutaj.
powinien się jakieś...
za głupi tryb!
Ignacy, chodź, chodź, idziemy na dwór, chodź, idziemy na dwór.
Czy tu powinny się jakieś bronie zrespić, czy nie? Bo ja nie wiem.
Chyba powinny.
No przecież musisz po mnie przyjść.
Ja właśnie nie wiem.
Idziemy na dwór, kolego.
Musisz po mnie przyjść, nie chcę złamać sobie nogi.
<laughs>
Kolego, nie złamiesz sobie, ja cię złapię, patrz.
Dobrze, to złap mnie. E, rozwiń dywan. On...
Jezus!
T-Rex
O, to
Tam się ktoś
dżungla,
będzie pięknie.
skrada!
oj.
Dobra, idzie, idzie ze mną Raptor i ten pan czarny.
Tam się ktoś skrada.
Reszta zostaje.
Tylko dlatego, że jestem czarny,
A
Czarny pan.
tak?
ja.
Do przodu, do
Dlatego można we mnie wierzyć, mierzyć
Ten czarny
przodu!
bronią.
Nie oglądaj się za siebie.
Nie słyszałem o białym astro, o czarnym astronaucie kiedykolwiek.
A było ich wielu.
Hmm.
Było? Gdzie, gdzie mam iść tu?
A było wielu czarnych astronautów.
Uuu.
Idziemy dalej, dalej.
Gdzie?
No nic nie ma.
Gdzie?
Na górę.
Do góry, na strych.
Kurde.
Tu w ogóle nic nie ma na tej mapie.
Halo!
No właśnie, nic nie ma na tej mapie.
No, bo nie ma broni ani nic, to tak...
Nie wiem, czy tak powinno być.
Dobrze.
Chyba nie.
Jesteśmy w tajnej siedzibie Ignacy. Teraz już, kiedy wiesz o naszym sekrecie, chyba nie mamy innego wyboru, jak cię albo wtajemniczyć, albo zabić. Wybieram wtajemniczyć.
Eee, dobrze.
Mandzio, czyń honor.
Piesek wtopiłeś się w podłogę.
Mów na ucho.
To jest...
Oj.
Łap, Admiro.
No, mów, mów, mów na łóżko.
To jest teczka Boxdela.
Daj mi, daj mi.
O chuj.
Ech.
I na kogo tam są papiery?
Czekaj.
Mam nadzieję, że wiesz, co to
Na
O nie, nie
oznacza.
wszystkich.
wyjdę teraz.
Czemu jak ktoś kichnął, nagle mnie popchnęło?
Co wy, co wy robicie?
No bo to było takie, wiesz, takie potężne kichnięcie, no nie?
A, okej. Hmm. A to
Dobrze, koledzy, według moich
Hmm.
popchnięcie?
źródeł jest tu jedna osoba, która planuje zrobić dramę.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Dobrze, dobrze.
Dezy, bo mi się coś wydaje, że to popchnięcie, co nas popchnęło...
Kubson wchodzisz, bo, bo zamykamy.
Nie, nie, nie.
O nie!
Nie?
O nie!
Daj!
O nie, słychać strzały! O, murdera!
Nie możemy zamknąć drzwi.
Murdera zamordował.
Zamordowany.
Murder
Wiedziałem, że to!
Brawo!
zginął!
Zabiliśmy podłego szantażystę, dobrze.
Ja cię kręcę, ale runda była.
Brawo!
To ma broń!
Ej,
Nikt nie ma
To ma
ej, dawaj
broni.
broń!
szybko!
Zabić flasza!
Kubson rzuca shurikenami!
Zabić flasza!
Chowajmy się tu.
Ej, dawać, zabij, atakować go z
Chodź, Dezy, chowamy
Wszyscy?
pięści!
się. Dezy, chodź, chowamy się.
Wszyscy, dobra.
Na pięści, na stos dziada!
Dobra, dawajcie z pięści!
Czemu zostałem sam obok niego?
Chodź, chowamy się.
Gdzie, gdzie oni są? Gdzie oni są?
Mam go! Dobra, dawaj, go!
Chodźcie, idziemy, idziemy na nich.
Musimy skopać!
Lego!
Szybko odbierać Kubsona, zanim zrobi
Ech.
Lego!
Gdzie on jest?
krzywdę nam!
Gdzie go macie?
Szybko, tu jest!
A, brać Kubsona! Ucieka nam! Jest za wami!
Uwaga!
Bijcie go!
Bijemy go!
Lejcie go!
Bijcie gnoja!
Mistrzem Polski jest Legia!
<laughs>
<laughs>
Zabić go!
Legia, mistrzem jest!
Ale to jest, nie, nie, nie podoba mi się ten.
O, w pokoju.
Nie, w sensie...
O nie, murder!
You are the murder, don't get caught.
You are the murder, don't get caught. O, Mandziu, super tryb, we dwóch.
Dobra, kochani, ja proponuję zrobić wielki zjazd morderców.
Don't get caught.
Gdzie jest wielki zjazd morderców?
O, dobra.
Zawsze chciałem na nim być.
Gdzie jest wielki ten mordercy?
Pewnie na środku gdzieś, tutaj.
Ej, słuchajcie, tutaj widzicie, że to się
Czy tylko ja tu widzę
Wow!
świeci?
Tutaj coś,
ciało Mandzia?
O!
tutaj trzeba przynieść.
O!
Tutaj trzeba coś przynieść na bank.
Ja widziałem tą butelkę gdzieś.
Jakiś kubek, na pewno.
Ja tutaj ją gdzieś widziałem.
Bro, chodźcie.
Trzeba ją znaleźć.
Trzeba zrobić sekret na tej mapie.
Znajdźmy ją.
Dobrze, a gdzie jest zjazd morderców?
Trzeba zrobić sekret.
Jeżeli chciałem dopytać, bo jestem troszeczkę nie stąd.
Y
Lobby.
No gdzieś tutaj, wiesz?
To już nieważne, ponieważ każdy chce znaleźć po prostu tego butelkę.
ale tu leży T-Rex martwy.
A.
Tak.
To ja.
Gdzie leży martwy T-Rex?
Został z poprzedniej, no bo z poprzedniej rundy został.
A, z poprzedniej.
A, dobra.
Mam siekierę, nie, nie wiem po co, ale mam siek- jakąś siekierę.
Na pewno siekiera i światło to jest dobre połączenie. <gasps>
Ej,
Okay.
Coś znalazłem.
Mandzio, tu są, ej, tu są znajdźki.
Nie!
Są znajdźki!
No właśnie.
Są znajdźki!
A, za znajdźki dostaje się broń pewnie.
Tak, są znajdźki, ja już mam
No.
Dobra.
jedną.
Ja też mam jedną.
No, no
Dobra, trzeba szukać
Ja też
nieźle.
znajdziek.
chcę. Patrzcie, kolejny T-Rex.
O nie, to trzeba szukać znajdziek teraz, żeby mieć broń.
Nie!
Ej, chłopaki!
No to teraz zmienia to postać rzeczy.
No, to teraz nagle się to wszystko zaczęło robić kolorowe, co?
No kurde, fuck.
Ej, nie zabijaj mnie, proszę cię, nie! Ha!
Kto to jest? Kto jest zabójcą? Powiedz mi!
To się tłucze.
O nie, Bladii już nie żyje. Czy ktoś jeszcze żyje?
Chodź, tutaj jest jakieś morderstwo.
Niespecjalnie ci ufam, Alien, w tym momencie.
Słuchajcie, ja zadam klasyczne pytanie.
No.
Kto strzela?
Niespecjalnie ci ufam, proszę się odsunąć.
Nie musisz.
Użyj mocy
Nie, nie planuję.
To, czekaj, już odsuwam się, proszę.
wzroku!
Użyj mocy wzroku!
A, Peria! Patrz, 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 patrz!
<laughs>
No chodź, chodź, zapraszam, zobacz, kto tam szaleje.
Nie chcę, trochę się cykam.
Dobra, to ja zejdę, poczekaj, ja zejdę.
Nie, nie chcę, żebyś ty do mnie schodził.
Ale ja zejdę i zobacz, kto tam jest na górze i ile jest ciał.
Dobrze, idź sobie tam, wyjdź za te drzwi.
Dobra, proszę bardzo.
Wyj, wyjdź sobie, dobra.
No.
Proszę.
Wow. Łebek?
Ja stałem, przyglądałem się, gdzie morderstwo się działo, zdążyłem tylko
Eko, stój.
Ja, ja wlazłem tymi drzwiami tutaj.
uciec.
Gdzie są truchła?
Halo.
O nie.
Leżą tutaj, ja je właśnie też tutaj.
To musisz być albo ty, albo alien.
No to alien.
<laughs> A,
No!
Jak to ja? Halo, przecież ja nic nie robię.
ale to było awkward.
<laughs>
Czemu nie strzelałeś?
Ja nic nie robię. Ja nic nie robię, macham, dobrze.
Panie Ignacy, czemu nie strzelałeś?
Pa, dlaczego pan nie strzelał?
Nie wiedziałem, za-, nie, nie uwierzyłem mu.
Jak to nie wiedziałem?
Oszukał mnie.
Nożem.
Znowu zostałem oszukany. O nie.
Co za polska policja?
Go. Mogłeś strzelać, rzucał nożem przecież.
<laughs> Mogłem.
Oskarżył się sam. O nie.
O, mam butelkę, mam, pier-, mam pierwszy już.
O nie.
O!
Piesele, chodź się schować.
Już? O kurde.
Coś się zadziało.
Chcesz mnie zabić? Znowu chcesz, żebym zginął jako pierwszy?
Słyszałeś?
O,
Nie piesele, chodź się
Mandziu?
te same drzwi
schować.
Tutaj zamykane drzwi.
otwieramy.
Ale ja ciebie nie
<laughs>
No dobra.
zabiłem ostatnio, to ja umarłem pierwszy.
Dobra.
Dobra, trzeba szukać, y, znajdziek szybko.
Gdzie, a gdzie ty jesteś teraz?
Szybko, szybko.
Na strychu.
Znajdźki, znajdźki.
Aha, no ja też.
Gdzie są znajdźki?
Znajdźki.
Ja chcę się gdzieś schować.
Szybko, zanim zginiemy.
Znajdź ki!
Na strychu będą, na pewno.
Dobra. Ej, ktoś mi zabrał tutaj znajdźkę.
Znalazłem znajdźkę! A nie, to kamień.
Znalazłem patelnię.
Ile trzeba mieć znajdziek na broni?
Rądę.
Wie ktoś?
Ja tu znalazłem...
Pięć.
Pięć.
Pięć? Aż?
Do...
Mm.
Na razie to widziałem jedną dotychczas.
Aż pięć?
Dobra, Ignacy, czyli mogę, Ignacy, mogę ci zaufać i ty jesteś niewinny.
No ja te też jedno.
No szukam znajdziek, tak.
Tak, a ma ktoś tu czaszkę?
No to dobrze, przynajmniej tyle.
Tak.
Hmm.
Przecież mi zawsze można ufać. Bo...
Co to za drzwi?
Ojej, w lewym dolnym rogu, w prawym dolnym
O! O!
Weź papa, papa, podsadzisz
rogu mam napisany murder.
Na razie,
mnie?
Czy to źle?
na razie.
Każdy szuka znajdziek i tych znajdziek tak dużo tu nie ma. <laughs>
No, to prawda.
A czaszki, ktoś znalazł czaszkę może?
Yy,
Nie.
Wziąłeś już ją, Dezy.
nie.
Nie, to był kamień.
Już wziął, wziął.
Co to za...
Nie, nie chcę.
Au.
Dobra, chodź, poszukamy tych znajdziek.
Hmm.
Odsuń się, odsuń.
Muszą być, co nie?
One są na zielono, takie podświetlone, je łatwo widać, wiesz?
A nie, to są miejsca, gdzie mają być zabrane.
Au.
O, mam!
Mama, mama, nie, Wladeusz, zabrałeś mi ją. O, jest, jest dla mnie, jest dla mnie, mam już, pojawiła się też druga, mam dwie już.
A jest! Druga się pojawiła?
No i nie ma znajdźki.
No trzeba szukać.
A ja mam tylko jedno, my to jest bez sensu te, te, te znajdźki.
Po co, podsadzisz mnie, golf?
Hmm.
Bo chyba to, to nie ma tak, że to się respi.
Hmm.
Wiesz co, one się chyba respią, wiesz?
Chciałbym na to wskoczyć.
Respią się, respią, tylko pewnie to jakiś
Tylko co jakiś czas.
Au.
czas trzeba ten.
Tam coś się świeci.
Tylko trzeba chodzić i szukać, jak w prawdziwym murderze, jak u Noldów.
No, nie, nie jest łatwo, to jest takie poszukiwanie.
To jest bezpieczne w miarę już.
Wiesz co, gdyby tych znajdziek było trzy, to jeszcze to by było do zrobienia, ale w tym momencie jest to cięższe.
Bezpiecznie? Hmm.
No, powiem wam, że jest ciężko, ale zawsze było tak.
Wow!
A co wy tutaj robicie?
Ej!
Tu nic nie ma, Flash.
Ej!
Flash.
Odsuń się, Flash.
Flash.
Ej, Ignacy, dziwna sprawa, ktoś zabarykadował się na strychu.
Dawaj, jeszcze raz. Jeszcze... O!
Ktoś się zabarykadował na strychu?
Nie, niemożliwe.
No.
O, tutaj
Nie,
Żartujesz.
znajdźka jest, teczka.
niemożliwe.
To gdzie?
O, już miałem po nią iść.
O!
Pokaż, Bladeusz.
O, kolejna znajdźka!
Ej, można tu... Ws...
O nie.
O, ktoś się zabarykadował.
O!
O nie.
To jest bardzo podejrzany.
Jeszcze się barykadują dalej.
O nie.
Ej, słuchajcie, ja chciałem wam powiedzieć, że te znajdźki pojawiają się regularnie.
Dobra. Szybko, rzucajcie skrzynię na nie.
Mam trzecią znajdźkę.
Dawajcie, barykadujemy się!
Ej, czemu tu
Ale barykada na
Nigdy
leży eko?
strychu.
się do nas nie dostaną!
Ja bym się z wami zabarykadował.
Kto strzela?
Odnoszę wrażenie, nie chcę być niemiły i tak zastanawiać się, ale właśnie, bo jesteśmy tu w trzech na dole i i Kubson, i Bladii mieli już pięćdziesiąt osiem okazji, żeby pozabijać się, tak samo jak
Szybko, więcej skrzyń. Tak? Co jeśli z nami jest morderca?
Tak, tak samo
i ja. A wy
Czyli
mieli o...
jesteście tam na górze.
krótko mówiąc, zabójca musi być tu na
Ignacy?
Ech.
górze gdzieś.
Tak samo mieli oni
O nie.
No właśnie.
okazję, zabójca miał okazję zabić nas na górze i
Siema.
Nie,
również tego nie zrobił.
Jak tam praca idzie? Jak idzie
ale bardzo
Nie.
praca?
Ale barykada.
dużo jest, bardzo dużo.
Wie, wiecie, ja, ja wiem, jak to działa.
Elo, fajna barykada.
Muszę przyznać.
Naj, najlepsza.
Ja wiem, jak to działa.
Zajebista. A
Zajebista.
Ignacy?
No sorry.
też widzicie tu ciało Kubsona, czy tylko ja je widzę?
Ignacy?
To jest z poprzedniej rundy. Co tam?
Zostało z poprzedniej rundy.
No?
Dlaczego tak śmierdzi wokół ciebie?
Au.
Dlaczego ma śmierdzić wokół mnie?
Sorry.
No
Mogę się,
Już nie śmierdzi
nie,
mogę go
wokół niego, o czym
morderca.
podnieść?
ty gadasz?
Alien kłamie, chcę odwrócić uwagę.
Ale czemu ty kłamiesz?
Zaraz coś zginie.
Ja kłamię?
O! Właśnie, ale czemu ty kłamiesz?
To jest ciało Quebeca.
Ja kłamię?
O, znajdźka.
Hmm?
Masz znajdźkę?
Ja mam cztery już,
Mam.
Lima, idź sobie.
potrzebuję jeszcze jednej znajdźki.
Lima, idź sobie!
Mam znajdźkę!
Idź sobie, Lima!
Idź sobie!
Lima.
Ej, mam siekierę!
Czyli ktoś tutaj z nas musi być mordercą w takim razie.
Chłopaki, znalazłem siekierę. Ona była znajdźką i wydaje mi się, że one się respią z biegiem czasu.
Tylko kto?
Tak, one się respią.
Tak, one są z czasem, na pewno.
O, mam znajdźkę!
Tak, tak.
O, piąta znajdźka! Fuck yeah! Dzień dobry, witamy, mam broń.
Czy to nam coś daje?
I co teraz?
Czyli krótko
Masz broń?
Mam broń.
Tak, broń.
mówiąc, Ignacy jest niewinny, ale wśród nas nadal jest morderca.
Ale morderca też może zbierać znajdźki.
Mhm.
Może, może, ale nie dostanie broni.
Ale nie dostanie broni, a ja chodzę z bronią. A ja chodzę z wyciągniętą bronią.
No widzisz.
Oh yeah.
Ja stąd...
A co jeśli morderca też dostanie broń?
To mamy teraz dwie bronie, czy co? Kto ma drugą broń?
Ja stąd spadam.
E, kto ma pierwszą broń, pytanie?
Tu jest zbyt niebezpiecznie.
<laughs> Nie, no nie niszcz barykady, jest fajnie.
Mam cztery znajdźki.
Tak wy macie tyle
Pierniczę,
Cześć, pieseł.
znajdziek?
idę. O, widzę
Siema.
O!
Siemanko, ja stąd spadam, tu jest zbyt
coś! Ej, poczekajcie, widzę coś.
E,
niebezpiecznie.
Widzicie?
Znalazłem.
Bladi, czemu uciekasz?
Już mam broń. Co tam się dzieje?
O, co tam się dzieje?
O nie!
Mam cię! Mam cię!
Był jednak Dezy.
Jednak Dezy.
Jednak był.
Chciał zrobić międzynarodowy zjazd morderców, bo był mordercą.
Jednak był.
Znajdę.
Poszukiwanie czas zacząć. Chodźcie. Klub
Karta.
Dobra.
poszukiwaczy.
Tym
O nie, znowu
Prosić na
razem znajdę wszystko.
dobra,
chwilę na dół.
Dobra, kto jest tym razem założycielem klubu?
znowu szukam znajdziek.
Kto jest założycielem klubu?
Dobra, znajdźka numer jeden mam. Mam znajdźkę numer jeden.
Czy mogę was prosić wszystkich na chwilę na dół?
Po co?
Tak.
A po co?
Mm, chciałbym z wami porozmawiać sekundę.
A nie chcesz nas pozarzynać tam, alienie?
Nie, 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 nie. No, Mandziu, czekaj na
Poczekaj.
No dobra.
sekundkę.
Tylko drugą znajdźkę mam. Oh yeah!
No dobra.
Już mam dwa, panowie.
Dobra.
Zacznę strzelać, jak będzie trzeba.
Co się tu dzieje?
Nie mam żadnych.
Dobra, halo.
Czemu zaczniesz strzelać?
Ignacy, dlaczego ciebie nie ma?
Już idę. Gdzie jesteś?
No właśnie, Ignacy, czemu ciebie nie ma?
Już, już idę.
Na dole w rogu.
Czemu mówisz, że zaczniesz nas strzelać, Ali? O chuj!
Wow!
Eee.
To było groźne.
To było groźne.
Yy, zostałem striggerowany
Przez?
Dobrze.
i przez Mandzia. Yy, Kubson też mo może...
Morderca powinien wykorzystać tę sytuację i go zabić.
Naprawdę?
Kubson też może oberwać jak trzeba.
No nie!
<laughs>
Naprawdę powinien wykorzystać?
No i po co to było?
Au.
To, au.
Elo? Kto jeszcze żyje?
To było dziwne.
No, Echo, uciekaj.
Dobra, to słuchajcie, gracie w hide and seeka, chłopaki.
Trochę tak.
<laughs>
Kochani, ja byłem świadkiem morderstwa.
Naprawdę?
No było mnie nie triggerować, to byś nie
Nie, nie byłem.
Nie byłeś?
zginął.
A, okej.
Nie.
Nie przesadzaj, że to cię tak mocno
Tak.
Wow.
striggerowało.
No, jak mnie dwie osoby napierdalają, gdzie mi się ekran trzęsie tak, że nic nie widzę, to jest trochę wkurzające.
Kochani, widziałem Snoop Dogga, który...
To, że jeżeli masz epilepsję, to jest twój prywatny problem, że ci się coś trzęsie.
Epilepsja, a trzęsienie się to chyba dwie różne rzeczy, Mandziu.
Znany raper został mordercą.
Dezy. Dezy. Może dlatego, że jestem...
On szuka znajdziek, on tu w życiu nie przyjdzie.
Spokojnie, znajdzie kto nie znajdzie.
No, Echo już ma chyba dziesięć znajdziek, bo on na dwie spróby zbiera.
Tak, ja chcę mieć karabin maszynowy.
To będzie kurde strzelał na dwa baty.
No, on cię, on nie będzie cię jedną atakować.
Echo, biegaj, ruszaj się, bo akurat masz czas.
Masz czas, teraz.
No, ej, Dezy, jak, jak zdobędziesz dwanaście, to karabin dostajesz.
To prawda.
<laughs>
O Jezu, wszyscy moi przyjaciele.
I... Gdzie jesteś? Pokaż się. Dezy.
Spokojnie, on stoi w jednym miejscu, nigdy cię nie znajdzie, Dezy. Możesz spokojnie.
Jezu. Mam cię! Mam cię!
Znaleziony.
Ignacy, ja szanuję, że wykorzystałeś sytuację i wszystkich pozabijałeś. Słusznie.
Wiem, bo alien strzelił, ja tak sobie przychodzę, mówię, świetny pomysł. Tylko nie wiedziałem, kto miał broń, ale potem zobaczyłem, że Bladeusz. <laughs> Więc tylko tyle potrzebowałem.
Kurde.
No jak